Kłamią. Ustawa jest i argumenty są kłamliwe. Oni kłamią rano, kłamią w południe i kłamią wieczorem. A nie wiem, czy nie kłamią przez sen. Takie mam wrażenie, że przez sen też kłamią.
Krótko powiem, żebyśmy mieli czas na rozmowę, bo i Iwona, i Andrzej, przecież pan burmistrz zostają i będziecie na pewno rozmawiać. Ja bym powiedział tylko w kilku zdaniach o tym, gdzie dzisiaj jesteśmy, jak patrzymy na Polskę lokalną, Polskę samorządową, Polskę miejską, powiatową, Polskę gminną, ważną dla nas w tym rozmiarze, w tym wymiarze ojczyzny lokalnej, społeczności lokalnej, miejscu, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, gdzie pracujemy. Jak to dzisiaj ma się do tej wielkiej polityki? Czy to jest tak, że możemy o tym rozmawiać w oderwaniu od tych wielkich, czy tych poważnych, czy często czarnych scenariuszy, które są pisane w parlamencie, w ministerstwach, a często wprost na Nowogrodzkiej? Czy jesteśmy w stanie oderwać to i pisać te scenariusze tak, jakbyśmy chcieli, i żebyśmy mogli je realizować? Rzeczywiście Warszawa, samorząd jest symbolem pewnego wielkiego, czegoś wielkiego, wielkiego sukcesu. Polska samorządność, czyli reforma, którą wprowadziliśmy w 89 roku, przygotowaliśmy, wprowadzaliśmy od 90 roku, przypomnę, 27 maja pierwsze wolne wybory w Polsce, wybory samorządowe. To reforma, która jest symbolem sukcesu, bardzo często pokazywana jako etapowanie nowego porządku, nowego ustroju, czyli stworzenie takiego modelu współpracy między administracją rządową a samorządową, która jest władzą komplementarną, wymusza współpracę, ale też pomaga, tworzy system władzy, który jest blisko ludzi, blisko obywateli, blisko mieszkańców. Czyli później następne etapy tej reformy, czyli 98 rok po powołaniu samorządów, potem w 98 roku powołanie powiatów, jak Państwo wiecie, województw, później bezpośrednie wybory, które wprowadziliśmy w 2002 roku, już jako Platforma Obywatelska, czyli wybory bezpośrednie na wójta, burmistrza i prezydenta. Wszystko to, co potem w następnych krokach dało taki bardzo dobry nowy kontekst funkcjonowania, czyli środki europejskie, wejście do Unii Europejskiej, wcześniej środki akcesyjne, a później już fundusze europejskie wydawane właśnie na poziomie samorządowym. To ewidentny sukces i to wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Dzisiaj Wiele rzeczy przez te ostatnie miesiące stało się złych, na co nie mieliśmy wpływu, co wynika wprost z wyborów ostatnich, z tych wyborów 2015 roku. Ale dzisiaj widzimy, i to jest dosyć takie symboliczne, to co zdarzyło się, z czym mamy do czynienia, szczególnie w tych ostatnich dniach i tygodniach. Czyli to, co nazywamy zamachem na polską samorządność, zamachem na samorząd, zamachem na władzę lokalną, na władzę lokalną, próbę scentralizowania Polski, czyli stworzenia, odebrania samorządowi podmiotowości, pieniędzy, pozycji, takiego niezależności. Tak naprawdę to, co działo się od wyborów, to, co widzieliśmy w Trybunale Konstytucyjnym, czy wokół Trybunału Konstytucyjnego, tak naprawdę te wszystkie odsłony, które widzieliśmy w walce o niezależność instytucji, tak naprawdę zderzenie dwóch filozofii, dwóch innych zupełnie rodzajów spojrzenia na rzeczywistość. Jedna to jest to, co prezentują ludzie samorządu, też my jako Platforma Obywatelska, partia, która wyrosła z samorządu, której tworzyli samorządowcy, którą tworzyli samorządowcy, też my tworzyliśmy samorząd w latach 90., na początku lat 90. To była nasza wielka idea właśnie zbudowania takiej nowej jakości życia publicznego po 89 roku i wielu ludzi, my też przecież zaczynaliśmy naszą karierę polityczną, publiczną od samorządu. I to jest to środowisko, które wie, jak ważna jest władza lokalna, jak ważna jest możliwość wyboru tych ludzi, którzy nas reprezentują w Radzie Miasta, kto ma być prezydentem, burmistrzem, wójtem, kto ma być marszałkiem, jak składać tę lokalną, powiatową czy wojewódzką rzeczywistość. No i z drugiej strony jest filozofia, nazywamy ją nowogrodzką, czy jest filozofia PiS-u, centralizm, jednoosobowe zarządzanie i to nawet nie kryzysowe, tylko tworzenie kryzysów, żeby zarządzać lepiej tymi, którzy poddać się temu zarządzaniu nie chcą, czy mają inne zdanie. Walka z niezależnością instytucjonalną, też niezależnością myślenia, narzucanie pewnej woli, centralizacja i to bez tego przymiotnika demokratyczny. I z tym się zderzamy. I dzisiaj przychodzi ten czas, że te pytania, które jeszcze niedawno tak naprawdę w Polsce nikt by sobie nie postawił, czy my mamy bronić samorządu, z jakiego powodu? Dlaczego? Przecież on dobrze funkcjonuje. No? Ludzie wybierają tych, którzy zarządzają, odwołują, jak się nie sprawdzają, wybierają innych. No wszystko jest tak, jak powinno być. Dzisiaj niestety to nie wystarczy. Samorząd jest instytucją niezależną, dlatego nie może być zaakceptowany przez państwo PiS. Jest fundamentalnym, takim ewidentnym zaprzeczeniem istoty filozofii tego państwa, państwa PiS. I dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji. Jest ustawa, jest wniosek Będzie mówił pewnie o tym Andrzej, o tym wszystkim, co robiliśmy od 2007 roku. Ja też jako minister spraw wewnętrznych wtedy i administracji budowaliśmy pierwszy pomysł na metropolię. Trudny projekt bardzo, ale Warszawa i Śląsk to były takie dwa symbole, w którym wydawało się, że właśnie przy podmiotowej współpracy różnych elementów samorządowych jesteśmy w stanie stworzyć nową jakość. Znaczy takim zachodnim sposobie myślenia, takiego spojrzenia na metropolię, na miejsce, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, żeby wygodniej, lepiej żyć, żeby się lepiej przemieszczać, żeby ten transfer był, żeby życie było bardziej wygodne, żeby wszystko było łatwiejsze, a żeby wszystko to było oparte na zaufaniu i takiej wzajemnej współpracy. I to była taka filozofia, która nam wtedy trochę może naiwnie, ale przyświecała i wiedzieliśmy, że właśnie chcemy takiej organizacji, właśnie opartej na takim wzajemnym poczuciu symbiozy, synergii i wspólnoty, że to właśnie o to w tym wszystkim musi chodzić. To, co jest zaprzeczeniem takiego sposobu myślenia, że to jest centralizm, narzucenie, zbudowanie takiego przekonania, że można tworzyć, szukać metody, żeby oszukać matematykę, żeby oszukać wolę wyborców, żeby to nie wyborcy decydowali o tym, kogo chcą wybierać, tylko tak naprawdę geografia czy oszustwo w prowadzeniu ordynacji. Są takie miasta i są takie kraje, gdzie takie rzeczy są robione nagminnie. Ostatnio symbolem tego jest Turcja, gdzie właśnie czy Ankara, czy Stambuł to są miasta. Dzisiaj nawet rozmawiałem z ambasadorem tureckim, pytając go dokładnie o wariant ankarski, to jest jeszcze większym osiągnięciem lokalnej demokracji niż inne miasta. W Ankarze, Wielka Ankara jest oddalona od centrum miasta o 150 kilometrów. Właśnie po to, żeby stworzyć kompletnie inną mapę polityczną, mapę wyborczą. Tak? Żeby ludzie, którzy nie mają żadnego związku z miastem, decydowali o tym, kto ma być burmistrzem, merem tego miasta.
Centrum Warszawy wypadałoby tu niedaleko gdzieś tej wielkiej.
W Mszczonowie, tak. No i w Stambule jest tak samo. W Stambule jeszcze Erdogan zrobił coś takiego, że transferował, że przesuwał, że osiedlał przedstawicieli, znaczy przesuwał Organizował pracę i przemieszczał ludzi z Anatolii, z miejsc koło granicy syryjskiej, dając właśnie możliwości pracy i zamieszkania, żeby też wpływać na wyborcze werdykty. Mówię o tym dlatego, że chodzi o narzucenie swojej wizji, swojej woli. Jeżeli nie można wygrać wyborów, to trzeba szukać takich pomysłów, takich niespodzianek, takich zasadzek, żeby mieć na to wpływ. To jest dlatego to, co dzisiaj jest potrzebne. Potrzebna jest taka rzetelna, otwarta rozmowa o zagrożeniach i zbudowanie takiej obywatelskiej aktywności. Dlaczego tak bardzo intensywnie pracujemy? Wczoraj byliśmy w całym klubem parlamentarnym na Śląsku, na 27 dużych spotkaniach we wszystkich powiatach na Śląsku. Dzisiaj też jesteśmy tutaj w powiecie i wokół Warszawy, żeby o tym rozmawiać, żeby o tym mówić, też żeby słuchać, bo na tym polega polityka, że trzeba słuchać i trzeba razem budować to takie otwarte, obywatelskie spojrzenie. Bo uważam, że tylko razem właśnie budując wspólną aktywność możemy to zatrzymać. Możemy pokazać, jakie są zagrożenia i co jest potrzebne, żeby być razem i żeby te zagrożenia zatrzymać. Na pewno i to jest to, co jest taką wielką lekcją funkcjonowania w opozycji po 8 latach rządzenia, to jest to, że na pewno trzeba być razem. Trzeba być cierpliwym, ale trzeba budować porozumienia między sobą. Ci wszyscy, którzy są i wiedzą, jak ważna jest ta obywatelskość, ta wspólnota, jak ważne jest, żeby nie stracić tej podmiotowości, tego wpływu na rzeczywistość. Muszą być razem. Muszą potrafić siebie słuchać, wysłuchiwać swoich argumentów, ale też potrafić być koło siebie i wspólnie organizować się, jak trzeba wspólnie występować, jak trzeba wspólnie budować listy i przygotowywać najlepszych z nas wszystkich, żebyśmy byli gotowi do takiej pełnej mobilizacji w czasie, kiedy przyjdą wybory. A wszystko wskazuje na to, że te wybory mogą być przyspieszone, mogą być dużo, dużo szybciej niż wynika to z kalendarza wyborczego, bo one mają być jesienią przyszłego roku. Wiele znaków na niebie i na ziemi mówi, że one mogą być przyspieszone. Dlatego już dzisiaj mobilizujemy, już dzisiaj jesteśmy aktywni, już dzisiaj rozpoczynamy te rozmowy, żeby pokazać, jakie jest zagrożenie. To trochę jest tak, i to powiem w ostatnim zdaniu, trochę tak z tą naszą demokracją i z tym osiągnięciem 27 ostatnich lat jest tak jak z powietrzem, że po prostu nie czujemy tego, co jest oczywiste i naturalne, co jest wielką wartością, bo to przecież mamy i mieliśmy i sobie nie jesteśmy w stanie wyobrazić, że możemy to stracić. To właśnie tu przyjeżdżamy do Państwa, żeby powiedzieć, że możemy to stracić. Nie? I to od nas zależy, czy tak się może, czy tak się stanie. Więc dlatego potrzebna jest i rozmowa, i dobre, otwarte argumenty, i mobilizacja, i aktywność, bo nie wystarczy tej aktywności, nie wystarczy być aktywnym raz na 4 lata. Aktywnym trzeba być codziennie dzisiaj. Takich czasów też żyliśmy. Dziękuję.
Dodam jakby króciuteńko tytułem wstępu. To rzeczywiście tu pan przewodniczący powiedział prawdę. Ja w 90 roku byłam radną, od tego zaczęłam swoją karierę polityczną. No powiedzmy zaczęłam ją w stanie wojennym, bo to do tego mnie rząd i generał Jaruzelski zmusili, tak? Ponieważ zewsząd mnie wyrzucili, no to zaczęłam karierę polityczną pod ziemią. A potem już dalej było tak. Byłam radną i to jest tak, jak obserwuję przez te lata, to jest naprawdę inny samorząd. I on jest efektem rozmów, pracy różnych środowisk, także samorządowych. I teraz proszę sobie wyobrazić, że chcą nam to odebrać. To wszystko ma być zmarnowane. Ja po prostu jak patrzę, to mnie trzęsie. I są dwa tematy. Pierwsze to przyspieszone wybory, o których tutaj mówił przewodniczący. Może tak, może nie, nie wiem, tak wieść gminna niesie, ale mnie się zdaje, że oni się tam dobrze liczą i patrzą, bo tylko wtedy im się opłacają, jeżeli będą przekonani, że wygrają. Ale te przyspieszone wybory do tej warszawskiej ustawy metropolitalnej są zupełnie dwie odrębne kwestie, bo w tych przyspieszonych wyborach wprowadzą tą metropolitalną, bo to jest łatwiej. Jeśli chodzi o zmianę ordynacji, to są pewne wymogi, no póki co jeszcze nie wiadomo, czy będą je przestrzegali, ale nie można tak w ostatniej chwili uchylić ordynacji, no więc najpierw sobie zrobią metropolitalną, a potem na jej bazie jeszcze przyspieszone wybory i nie będziemy mieli kompletnie nic do powiedzenia. I jeszcze o tej ustawie metropolitalnej taki szczegół, nie wiem, czy my na to zwracamy uwagę. No jest taki wymóg, że przedstawicielem wnioskodawców jest ktoś, kto się pod ustawą podpisał. No jako żywo podpisu pana Sasina nie ma na tej ustawie, a był przedstawicielem wnioskodawców, więc nie wiem, kto go w to wkręcił. Chłop wyraźnie nie wiedział, co jest w ustawie, bo <laughs> słuchałam jakiejś jego rozmowy w telewizji. Na pewno jakieś dyrdymały o pieniądzach, coś mu ktoś coś naopowiadał. Ustawa jest nie do przyjęcia, bo ona przypomina mi, no ja długo żyję, przestałam się, że tak powiem, zresztą nigdy się nie krygowałam, ale nie ma się tu czego jakby wypierać. To naprawdę taki ten wybrany, jak im się wydaje, ich prezydent Warszawy, bo myślą, że to uzyskają, no to taki jakby sekretarz, ja wiem, Komitetu Wojewódzkiego, bo to on wszystkim musi sobie zarządzać, będzie miał tutaj tłumy ludzi. Kłamią. Ustawa jest i argumenty są kłamliwe. Oni kłamią rano, kłamią w południe i kłamią wieczorem, a nie wiem, czy nie kłamią przez sen. Takie mam wrażenie, że przez sen też kłamią.
Publicznej proszę nie oglądać. Naprawdę, proszę Państwa, proszę mi uwierzyć, nie oglądajcie publicznej telewizji, bo się można zarazić. To jest straszne. Ale inne stacje telewizyjne robią jakieś rozmowy z mieszkańcami. No i słyszę, no tak, ale to może to będzie tańszy bilet, wspólna komunikacja. Droższy, proszę Państwa, bo tańsze to jest, jak jest mniejsza odległość, a jak jest większa odległość, to jest droższe. To chyba proste. Dziecko póki co jeszcze w naszych szkołach wychowane, w szkole podstawowej będzie wiedziało. Nie wiem, jak będzie wiedziało, co będzie wiedziało dziecko w szkołach PiSu wychowane, no ale na razie nasze dzieci by to wiedziały. Więc kłamią, kłamią i jeszcze raz kłamią. I chcą zniszczyć te lokalne wspólnoty. Mamią, mówią, no tak, ale przecież wy będziecie sobie wybierali. No i co? Będziecie sobie wybierali, ale potem pytanie, jaki będzie ten podział odpowiedzialności i kompetencji? Powybieracie sobie, będą jacyś figuranci, a tam gdzieś będzie prawdziwa władza, oczywiście wtedy, jeżeli wygra PiS. Bo gdyby nie wygrał, no to nie wiem. To chyba zmienią wtedy ustawę, póki co korzystają z większości w Sejmie. Ale już lepiej nie eksperymentujmy, więc ja tylko tyle i też bardzo chętnie chciałabym posłuchać tu rzeczywiście Państwa opinii, tylko błagam, naprawdę, nie dajmy się nabierać na te plewy.